Plotki wyolbrzymiały zagrożenia, jakie niesie nasza wspólnota. Ona po prostu była. Zawsze. W pewnym sensie byłem wędrowcem, który nie miał swojego miejsca przy żadnym stole. Godzina zielonego listka. Dziara. Dlaczego tatuaże są takie modne? Może dlatego, że jesteśmy sentymentalni? Trudno, nawet jak tego nie akceptujesz, to potraktuj jako moją urodę. Jak na nie patrzę, to serce mi rośnie. Była ten ból. On był jej i tylko jej. Igła wbijała się w ciało. Farba rozchodziła się pod skórą i była w raju. Znalazła ujście emocjom, była szczęśliwa. Ból odchodził, zostaje tylko igła i uczucie nieziemskie. Staje się piękna z motylem na udzie. Pierwszy obrazek był głęboko ukryty. Tylko lustro widziało jego urok. Drugi obrazek był dla niej. Mogła go podziwiać każdego ranka. Świetnie prezentował się na udzie. Trzeci obrazek był dla niego, widoczny i napięty. Gotowy wydrapać oczy, żeby tylko zwrócić uwagę. Chciała pokazać swoje życie takie, jakie jest. Takie, jakie czuje. Bez udowadniania kogoś innego. Na nadgarstku zrobi swojego kota. On zawsze jest wierny, choć ma zwodniczą kocią naturę. Będzie widoczny o każdej porze, będzie szczęśliwy z nią. Nie wie, czy dziara to twardość, czy miękkość. Może ukryta wrażliwość lub mroczność wyłaniająca się na skórze. Pierwsza dziara to był błąd młodości. Druga to było ważne wydarzenie. Trzecia na sprawdzenie. Czwarta będzie ku pamięci. Zostało tylko malutkie serduszko przy pożądliwym miejscu. Nie zdradzi gdzie i co to jest, bo to jej dziara. Ćma marzeń wydziaranej myszki. Miała w sobie coś, ale on jej bardziej zawrócił w głowie, niż planowała. Podobno miał wobec niej poważne zamiary. Niestety, zbyt długo ociągał się z deklaracją. By sprawdzić siłę jego miłości, a może bardziej swoją, postanowiła wystawić go na próbę. Odeszła. Miało być tylko na chwilę. Tak na jeden raz, nie więcej.
Ale okazało się, że stan ten zaczął trwać. To, co z początku było niewinną zabawą, wkrótce wymknęło się spod kontroli. Leo nie był zachwycony jej tatuażami. Wydawało mu się, że ona w ten sposób próbuje uwiecznić kruchość uczuć. Czy naprawdę była tak bardzo skomplikowana? Czasami sprawiała wrażenie, że rządzą nią emocje, nie rozum. Gdyby rządził rozum, wszystko miałaby poukładane. W takiej sytuacji i mnie byłoby łatwiej znaleźć na nią sposób. A tak nie jest to takie proste. Miotała się. Miałem nadzieję, że jej to minie. Skoro zło rodzi zło, to może dobro rodzi dobro. Choć wątpię, żeby w jej przypadku ta zasada miała rację bytu. A może była wariatką? Szalona była, ale oprócz tego wszystko z nią było okej. Chyba.